Widzicie mnie jako brzydką, ale to nie tak. Teraz jestem ładny. Teraz wam pokażę, jaki ja mam dom. Bierzemy tutaj, bierzemy działkę 20. Jak buduleczna jest czarna. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tu. I lecimy sam dół. I tu mamy taki domek. On jest mega malutki, ale to nic. Idealnie. Zobaczymy go z tutaj. O, on jest taki. Tutaj można zmieniać kolorki. Dobra. Idziemy zobaczyć do środka. Tutaj mamy takie kuchnię. No i salon. Dobra, to jest fajne. Tutaj mamy stół. Dobra. No, wygodna krzesełka. To sobie pójdziemy tutaj. Tutaj mamy toaletę. Tutaj mamy sypialnię. Dobra, tam jest taras. Dobra, lepiej pójdziemy do góry sobie. Tutaj mamy taki zwykły. Dobra, to jest takie nie za fajne. Tutaj mamy pokoik dziecięcy. Dobra, teraz mamy tutaj. Ten pokój jest dość duży. No, akurat duży tutaj. O, nawet safe mamy w toalecie. No, kryjówka nie za fajna, ale dobra. W sumie nikt nam nic nie zrobi. Dobra, lecimy do góry, bo jest taras. Dobra, otwieramy taras. Taras jest malutki, mega. Mega malutki. Idziemy sobie naprzód. Opa, tutaj jeszcze mamy taki. No ale to już chyba jest kogoś. Tak, bo to już jest inna działka. Tutaj, to jest ten dom. Zapamiętajcie na dole. I zmieniamy kolorek. I jest fajny. No dobra, to pa!